Czołem żołnierze! Czołem, panie ministrze! sto pięćdziesiąt lat od urodzenia premiera naszej wolności, sto pięćdziesiąt lat od przyjścia na świat osoby, która przez pokolenia złotymi zgłoskami zapisała się nie tylko w historii naszej ojczyzny, ale oddziałuje na nią do dzisiaj. Jesteśmy dumni z tego, że dokładnie w tą rocznicę jesteśmy dzisiaj w Wierzchosławicach, jesteśmy wspólnie z różnych środowisk. To są oficjalne obchody, na które zaproszenie otrzymali wszyscy z różnych stron sceny politycznej. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty został ustanowiony przez Sejm i Senat, ale przez Radę Gminy Wierzchosławice. Może od tego nawet trzeba zaczynać, bo stąd wszystko się zaczęło. Bo na tej sali są osoby, które nie dla interesu politycznego, nie dla zysku chwilowego powołują się na Witosa. Nie są jego ukrytymi fanami przez lata, objawionymi tydzień temu, tylko od zawsze głęboko wierzą, że wolność, demokracja, niepodległość ma głęboki sens, że o Polskę trzeba dbać, że nie ma ważniejszej sprawy niż Polska, że jesteśmy spadkobiercami wielkiego premiera naszej wolności. I musimy udowadniać każdego dnia, że jesteśmy godni być jego spadkobiercami. Jedność jest potrzebna zawsze. Wierzę w jedność nie tylko w momencie bezpośredniego zagrożenia. Choć to zagrożenie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym jest większe niż dwa, pięć czy dziesięć lat temu. Musimy sobie zdać z tego sprawę. Zagrożenie po stu latach znów pojawia się z tego samego kierunku. W obliczu tego w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Wincentego Witosa Proszę, wzywam wszystkich do jedności, nie ślepej i nie mówienia o każdej sprawie jednym głosem, bo to jest ani niepotrzebne, ani nie jest możliwe. Ale jedności wobec racji stanu Rzeczpospolitej. Polska potrzebuje bezpieczeństwa. Nie ma bezpieczeństwa bez wspólnoty narodowej. Nie ma bezpieczeństwa bez racji stanu. Nie ma bezpieczeństwa bez współpracy pomiędzy różnymi ośrodkami władzy, środowiskami politycznymi i obywatelami. Jedność jesteśmy winni pamięci Wincentego Witosa. Jedność jest naszym zadaniem. Polska oczekuje jedności w sprawach strategicznych. A jakie to sprawy strategiczne? To jest właśnie bezpieczeństwo, to jest siła w sojuszach, to jest zmodernizowana armia, to jest wspólny głos w wielu kwestiach na arenie międzynarodowej. Mamy rok wielkich jubileuszy. trzydzieści lat temu premier Waldemar Pawlak podpisywał wniosek do Unii Europejskiej. Po dziesięciu latach on się ziścił i mamy tą okazję dwadzieścia lat być w Unii Europejskiej. dwadzieścia pięć lat temu wstąpiliśmy do NATO. W lipcu będzie jubileuszowy szczyt Paktu Północnoatlantyckiego. Oczekuję wspólnoty i wspólnych deklaracji wszystkich środowisk politycznych na szczyt NATO w Waszyngtonie. Musimy tam być zjednoczeni najpierw w Polsce, a później z naszymi, naszymi sojusznikami. Jest możliwa jedność w tej sprawie. Wojsko Polskie to jest nasza duma. Witos, gdy dziękował żołnierzom po Bitwie Warszawskiej, gdy rozmawiał z generałem Tadeuszem Jordan-Rozwadowskim, jednym z najwybitniejszych dowódców w historii Rzeczpospolitej, dziękował każdemu żołnierzowi Wojska Polskiego. A ja was chcę poprosić o to, żebyśmy nie tylko mówili murem za polskim mundurem, ale żeby tak autentycznie było. Żebyśmy w rodzinach, jeżeli macie żołnierzy, wspierali tą rodzinę żołnierza, który rusza na misję, który pełni swoją służbę. Chcę was prosić o to, niezależnie jakie macie poglądy i światopogląd, żołnierz Wojska Polskiego jest żołnierzem Rzeczpospolitej i nigdy nie będzie żołnierzem żadnej partii politycznej.
Żołnierzowi, każdemu, wszystkim żołnierzom Wojska Polskiego i tym, którzy służą zawodowo w obronie terytorialnej, tym, którzy przystępują do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, tym, którzy są w aktywnej rezerwie, tym, którzy się uczą i podnoszą swoje kwalifikacje, bardzo serdecznie dziękuję. Jesteście skarbem Rzeczpospolitej. I niezależnie jaki jest rząd, i niezależnie jakie będą rządy w przyszłości, jesteście winni wierność ukochanej ojczyźnie. I wiem, że tą wierność nosicie w sercu. I taką przysięgę składacie. I to jest podstawa i fundament niepodległości, której nauczył nas Witos. To jest praktyka jego słów. To jest praktyka, którą wcielamy w życie. Dziękuję też za to, że o tych wartościach godności, niepodległości i wolności pamiętacie. Nie ma bez niej Polski, nie ma bez niej przyszłości Polski. To będzie rok jubileusz urodzin premiera naszej wolności. Będzie on tylko godny, jak spełnimy jego oczekiwania, te polityczne, społeczne, spełnimy jego myśl. Zbudujemy Polskę najpiękniejszym państwem na świecie, najsilniejszym, demokratycznym, wolnych ludzi. Cześć i chwała bohaterowi naszej wolności. Cześć i chwała premierowi niepodległej Rzeczpospolitej. Cześć i chwała Wincentemu Witosowi.